Czasami w życiu przychodzi taki moment, w którym wydaje ci się, że coś w tobie cichnie. Czujesz to, że gasisz swoje pragnienia, że odkładasz siebie na później. Ale prawda jest taka, że jeżeli teraz czegoś nie zmienisz, to nie zmieni się nic. Będziesz dalej robić wszystko dla wszystkich. Dla dzieci, dla męża, rodziny, znajomych, dla pracy. A kto zrobi coś dla ciebie? Kto powie twojemu sercu, jesteś ważna? Kto, jeśli nie ty? Sesja Piękno jest w tobie nie jest kaprysem. To nie jest tylko fotografia. To decyzja, że zasługujesz na moment zatrzymania. Spojrzenia na siebie z czułością. Że twoje zmarszczki, twoje zmęczenie, twoje niedoskonałości to nie są powody do wstydu, tylko to są powody twojej siły. I może właśnie teraz, kiedy słyszysz te słowa, czujesz w sobie ten cichy głos. Chcę odzyskać siebie. I wiesz co? Możesz. Naprawdę możesz. Jeśli czujesz, że chcesz dać sobie ten prezent, zacznijmy rozmowę, która może zmienić twoje życie.